Cześć, witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym przedstawię Wam e, moją opinię na temat e, przecieków kontrolowanych na temat e, Samsunga Galaxy S siedem. Serdecznie zapraszam do oglądania. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, od e, już dość długiego czasu w sieci pojawiają się e, różne informacje na temat e, Samsunga Galaxy S siedem. Flagowiec ten ma zostać wypuszczony, e, w-, zaprezentowany podczas konferencji Unpacked, podczas targów M W C w Barcelonie dwudziestego pierwszego marca, o ile się nie mylę. No ale, e, słuchajcie, tak naprawdę po co czekać na tę prezentację? Przecież o smartfonie wiem już, e, dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, może dziewięćdziesiąt dziewięć przesadziłem, ale dziewięćdziesiąt procent rzeczy wiemy. Znamy większość specyfikacji, e, wiemy, że ma być podobno wodoodporny. Więc słuchajcie, e, według mnie te przecieki nie są dobre, ponieważ, e, redaktorzy, czy ludzie, którzy się interesują technologiami, czekają na te urządzenia. Tak naprawdę przychodzą na konferencję lub oglądają streama, tak jak ja to w tym roku też zrobię. No i, y, tak naprawdę, y, mogą sobie otworzyć post z jakiegoś większego portalu społeczności, y, portalu, y, y, z jakiegoś większej, y, strony o technologiach typu galaktyczny. Sobie ta osoba wejść na większy portal jakiś o technologiach, no i czytać specyfikacje i oglądać konferencję. No i praktycznie to samo było tydzień temu wpisane na stronie, co Samsung pokazuje. Więc według mnie nie jest to odpowiednie działanie, ponieważ, e, wczoraj przy-, pojawił się taki wpis, e, na portalu galaktyczny kropka p l, do którego link macie w opisie, e, na temat właśnie kontrolowanych przecieków, na temat, e, S siedem. Słuchajcie, zgadzam się z tamtym redaktorem, e, który to napisał na Galaktycznym. No naprawdę, e, jest to dość mocnymi słowami opisane, ale prawdziwe. Słuchajcie, także zapraszam do oglądania mojego kanału. Możecie, e, zostawić w komentarzach swoją opinię o Galaxy S siedem, co sądzicie o tym smartfonie, o a tej niby aferze, na aferze jeszcze nie, ale, e, w akcji z przeciekami. E, no to wyraźcie swoje zdanie. Nie zapomnijcie także o łapce w górę, subskrypcji kanału oraz no, komentarzu. Także dzięki, cześć.